Hej kochani, witam was serdecznie w drugim vlogu z Pakistanu. Dzisiaj będzie bardzo ciekawy dzień. Jak widzicie, chciałam wam pokazać troszkę ulicy, jak to wygląda na zewnątrz. Przy okazji jedziemy na zakupy. Yy, Dzisiaj mamy w planie kupić dla Sary sukienkę, bo wieczorem jedziemy na ślub. Zostaliśmy zaproszeni niespodziewanie i musimy Sarze wziąć jakiś ubiór. Także kochani, jestem pewna, że też jesteście ciekawi tego codziennego ulicznego życia. I opowiem wam szczerze, że mnie wszystko zaskoczyło. Krajobraz jest bardzo ciekawy. Piękne budynki mieszają się z mniejszymi budynkami. Jest wszystko różnorodne i ciekawe dla osób z zewnątrz, takich jak my. Jak widzicie, jest tutaj bardzo dużo motorów i różnych maści pojazdów. Nawet się zdarzają osiołki, konie, więc trzeba bardzo, bardzo uważać jeżdżąc tutaj, tak jak widzicie.
No i kochani, tak się prezentuje sukienka dla Sary. Zaraz zobaczycie jej reakcję. E, przypominam Wam, że dzisiaj jest siedemnaście stopni Celsjusza. Dla nas jest gorąco, a dla nich to jest zima. Ta bluzeczka i spodenki to jest komplet pod tą sukienkę. Jestem zaskoczona. Tak jak to mówią, w nocy jest jeszcze zimno.
Wieczór idziemy na imprezę, wiesz? Wieczorem ubierzesz tą sukienkę. Wieczorem. Wygodnie? Ale ty to masz dobrze dzisiaj, co? Co robi moja myszka? No. Machasz, a odwróć się w tą stronę do mamusi, kochanie. Ej, pokaż się mamusi, bo mamusia nagrywa, misiu. Sara, pomachaj. Pokaż. Ty, Jackie, pokaż pyszczek. Jackie, pokaż pyszczek. O, zobaczcie, jaki mądry. No, żarcie dla ciebie mają, co nie? A ty co powiesz panci? Co powiesz panci? Powiedz, nie lubię, jak mnie głaskają. Przenieśli mnie nie wiadomo skąd i każą tutaj siedzieć, się bawić z jakimś dzieciakiem. Co nie? Ty, biały, coś powiesz? Masz taki śmieszny pyszczek, co nie? Taki mieszaniec jesteś, co nie? No ale futerko masz ładne. Co nie, Bielusi? Nie ma do domku. Sarunia, uważaj, żebyś nie wypadła. Nie ma do domku. A tam jest moja Sareczka, która się boi kotów. No, w drugim dniu już nauczyli ją chodzić na rękach i nie chce założyć butów, nie chce się z mamą bawić, nie chce chodzić. Tylko na rękach chce. Mały potwór jeden. Co nie, Sarunia? Misio, pomachaj do mamy chociaż trochę. Zrób a kuku, a kuku.
Dobrze, kochani, teraz przeszliśmy do ślubu. Ta piękna pani w fioletowej sukience to jest panna młoda, a ciocia teraz ją wita. Tam z tyłu jest pan młody. Jak widzicie, taka mała sala, było strasznie tu, duszno i dużo ludzi. Teraz właśnie robimy zdjęcia. Tu jest brat i siostra mojego męża. A tak wygląda ta mała sala. I tu teraz Sarunia z ciocią robię zdjęcia, ale jak widzicie, ciągle tylko na rękach. Teraz będziemy robić ujęcia z Sarunią, ale nie za bardzo chcę iść. Kolejne ujęcie z ciocią. I kolejne ujęcie. A teraz ja z najstarszą siostrą mojego męża. Jak możecie poznać, ja mam swoją sukienkę ze ślubu. No niestety nie było czasu, żeby pójść, pojechać kupić mi sukienkę, albo im się nie chciało. I tutaj sobie tancujemy. A teraz ja Wam pokażę, jak fajnie się sukienka w tej wersji prezentuje. Powiem Wam szczerze, że zapomniałam, że ona była taka ciężka. E, przypominam, że ta sukienka była szyta na mój rozmiar. A tu, jak widzicie, rodzinne zdjęcie. I tu z państwem młodym i mam, mamą mojego męża. Jak widzicie, śluby tutaj to przeważnie robienie mnóstwo zdjęć.
Mama zdjęcie zrobi, no. Pomachaj tak ładnie. Mysiu, pokaż bransoletki. No pomachaj tak ładnie, plusem cię.
No zrób tak.
No, it's this.
No ładnie tak pomachaj tak. No. O, jak pięknie, jeszcze raz pięknie. Tak. Pomachaj i, i wyślij buziaka. O, będzie super TikTok. Tak pomachaj, o, tak o. Pięknie. Drugą rączką i teraz tak. Och, pięknie.